Przez naszą kochaną Polskę przetoczyła się fala pożarów. Dziwnym trafem na chwilę przed tymi pożarami Polskę, jak i Europę obiegły informacje, że Rosja szykuje serię zamachów. Jednakowoż przez moją głowę przetoczyła się dziwna myśl. Takie podejrzenie. Czy nie jest to po prostu sabotaż? Wszystko zależy od tego, jak do tej sprawy podejdą władze Polski i władze Unii Europejskiej. Bo albo Rosja, albo Zachód dąży do wojny. Tak czy owak są to działania skrajnie niebezpieczne dla narodu polskiego. Moi drodzy, pamiętajmy, że jesteśmy strefą zgniotu. Niczym więcej jak polem bitwy pomiędzy nowym ZSRR a nową Czwartą Rzeszą. Miejmy uszy i oczy szeroko otwarte, bo przyszły czasy niebezpieczne. A to dopiero przedwiośnie.